Dobry wieczór, z nami Zakharii Mor, e, tym razem w barwach F C Lunan.
Dzień dobry.
E, F C Lunan jest liderem piątej ligi i dzisiaj e, kolejny ważny krok postawiony w drodze, w drodze do mistrzostwa. Takie twarde spotkanie, nieprzyjem-, może nieprzyjemne spotkanie, ale chyba walka fair, natomiast zasłużone trzy punkty. Też tak to oceniasz?
Tak, oczywiście, że tak. Jest bardzo mocna drużyna Sparta. Tak, czy nie?
Ja bym się spierał, czy aż tak bardzo mocno, ja tam gram, także bez przesady.
Ale mieliśmy spotkanie z Spartą, kiedy graliśmy z F C Galicją, tak. No i jest niesamowita drużyna, jest spoko.
Ale wy, ale ja chciałbym porozmawiać o was, dlatego że wy imponujecie w tym sezonie, jest dobra forma i też jest bardzo, bardzo szeroki skład u was i to chyba też wam pomaga w osiąganiu wyników.
Tak, oczywiście, że rozwijamy się cały czas, także gdzieniegdzie robimy jakieś treningi, tak. Cały czas idziemy do góry, no nie wiem.
I słusznie, powiedz mi jeszcze, wy jesteście drużyną z, z jednej firmy, to jest tak, że wszyscy razem pracujecie, czy, czy, czy jesteście gdzieś tam paczką kolegów, która gra pod jednym szyldem?
To czyli jest tak siedemdziesiąt na trzydzieści, tak? Jest połowa, która pracuje, połowa, która oczywiście tylko grała z nami, z naszej wsi, z naszej miejscowości i tak dalej.
Okej, w porządku. Rozumiem, że biorąc pod uwagę ten sezon, mierzycie tylko i wyłącznie w złote medale.
Oczywiście, że tak.
No dobrze, to teraz jeszcze tak na koniec pytam, a ty indywidualnie co, król strzelców?
E, chyba nie.
Chyba nie.
E, król strzelców, chyba, mi się wydaje, że Zambit. Ktoś tam będzie z tych chłopaków. Znam tych chłopaków, także ktoś na pewno z nich tam podejmie ten poziom.
Jest taka szansa. Bardzo dziękuję i mam nadzieję do zobaczenia na gali zakończenia sezonu.